Liczę, że tylko sytuacji z wycofką, której mówiłem chłopakom, że w przerwie, że przy takim wyniku oni pójdą bardzo wcześniej z wycofką. Problem jest taki, że mało przydzieliliśmy uwagę wycofce rywala, tylko na analizie nie świeciliśmy, nie daliśmy rady poswiecić obrony. Mój pomysł był na tej obrony kiepskiej. Wziąłem czas, żeby wyprawić. Myślę, że tam trochę poprawiliśmy i stało trochę lepiej, ale ważna rzecz, że też straciliśmy podstawowego takiego obrońcę przy wycofce rywala Dimy Fedyka. Życzymy jemu szybkiego powrotu i potrzebujemy go. Ale również zachowanie chłopaków cały mecz i te bramki, które zdobyliśmy i to, co pozwalaliśmy rywalowi do wycofki, jeszcze przed wycofką. Myślę, że pod pełnym kontrolą był nasz mecz, ale te bramki, które i to zdenerwowanie, które mieliśmy z grą, z wycofką rywala, to więcej mogę wziąć na siebie jak mój błęd. Przede wszystkim przygotowanie do tego meczu i tylko podziękować chłopakom, które wywalczyli, cierpieli do końca i udało się zdobyć bramki na koniec i zamknąć ten mecz.
Za pana drużyną 2 tygodnie przerwy. Nie miał pan też do dyspozycji pełnego składu. Trudno było podtrzymać ten rytm meczowy, tą intensywność?
Niestety tak. Już mówiłem, że straciliśmy prawie przed meczem w czwartek Dimy. Na tygodniu poprzednim też nasi żołnierze, chłopaki byli wymuszeni przepuścić treningi. Na tym tygodniu też Patryk Szczepaniak i nie mieliśmy takiego pełnego składu cały czas, ale również zrobiłem analizy dla całego zespołu. Oni mieli na Facebooku, na internecie, to przez 2 tygodnie mogli to oglądać, uczyć rywala i te ćwiczenia, które robiliśmy, nawet ten mecz, który graliśmy zamiast mecza przeciwko Piasta, zagraliśmy z Tafem, też jakieś rzeczy i jakieś wnioski wynieśli z tego meczu i I myślę, że poprawili swoje błędy, które mieliśmy i z Pniewami, i w meczu z Tafem. I jeszcze raz podkreślam, że chłopaki bardzo dobrze byli naładowani na ten mecz i też chcę podkreślić, że chłopaki jeszcze więcej rozumieją, jak trzeba walczyć, jak trzeba za każdy mecz być w walce, jak blokować strzały, jak mieć chęć do zwycięstwa. I tylko mogę im podziękować i powiedzieć, że my idziemy w prawidłowym kierunku.
Dzisiaj praktycznie pełne trybuny na hali. Chyba przyjemnie grać przy takim dopingu, przy takim wsparciu.
To super, to dzięki za takie pytanie i też zapomniałem, jak wyszedliśmy tylko z szatni, jeszcze na rozgrzewce, to podwiększa gradus i chłopaki stopnie podwiększa i chłopaki już nakręconi na rozgrzewce wychodzą z pełnym nastrojem, z pełnym zaangażowaniem i tylko chcę podziękować i każdego naszego kibica i zaprosić na kolejny mecz.
Trenerze, nie sposób zapytać, cały Toruń dzisiaj żyje meczem żużlowym, czy gdzieś ten bakcyl trener połknął, interesuje się, jaki wynik?
Przepraszam, ale ja nie interesuję się żużlem, interesuję się tylko futsalem i żadnym innym sportem.
Można przede wszystkim powiedzieć, że to klasyczny mecz w wykonaniu FC Toruń. Dość szybko wypracowana przewaga, w pełni uzasadniona, bo ponieważ prowadziliśmy w większości tego momentu do 4-1 grę i gdzieś ten punkt załamania. Trochę wierzymy za bardzo we własne siły, umiejętności, przychodzi ten moment przejęcia inicjatywy przez przeciwnika, nerwowa atmosfera, no ale pełne trybuny dzisiaj na SP28 i na pewno kibice są zadowoleni z poziomu emocji, jaki dostarczył dzisiejszy mecz, szczególnie przed rywalizacją żużlową w Toruniu.
No właśnie, dwie bramki straciliście z gry w obronie w przewadze. Zazwyczaj ten element w waszym wykonaniu był całkiem niezły, a dzisiaj tak jakby Dreman znalazł recepturę na to.
No na pewno w pierwszym momencie zostaliśmy zaskoczeni przez te zagrania do środka. No na pewno mają opanowane to granie kapitan Dremana i nowy zawodnik, który gra w koszulce wycofanego bramkarza, to klasowi zawodnicy, którzy wiedzą, co zrobić z piłką, gdy już mają ją na czystej pozycji w grze z przewagą. No ale mówię, my nie zwieszamy głów, wiemy, że nic nam nie przyjdzie łatwo i nie przychodzi łatwo i żeby osiągnąć dobry rezultat w meczu, musimy naprawdę za przeproszeniem wypluć flaki i to dzisiaj zrobiliśmy przy momencie 4-3.
Przeorganizowaliśmy się i bardzo cieszymy się z 3 punktów u siebie, bo chcemy po prostu u siebie być drużyną taką, jaką sobie zakładamy na treningach i jaką chcemy być w przyszłości.
Teraz przed wami nie lada wyzwanie. Jedziecie na mecz do Eurobusu Przemyśl. Tam będzie chyba trudno jakiekolwiek punkty.
To już powiedział pan. Oczywiście Eurobus to klasowa drużyna, ale no przecież nie powiemy, że jedziemy tam przegrać. Jedziemy zagrać dobry mecz, na pewno będziemy dobrze przygotowani do niego pod względem taktycznym i będziemy starali się zneutralizować mocne punkty przeciwnika. I nie ma w tej lidze już meczów słabych. Liga naprawdę się wyrównała i myślę, że na pewno jedziemy tam przegrać, a osiągnąć dobry rezultat. W każdym meczu, który gramy, czy u siebie, czy na wyjeździe, staramy się zgarnąć pełną pulę, a jak to wyjdzie, to zawsze wszystko zależy od zaangażowania i determinacji naszych zawodników.
No jeszcze na koniec Motor Lublin, Press Grupa Deweloperska Toruń. Wielki finał, jaki wynik typujesz?
Złoto wraca do Torunia. Nieważne ile, ważne, że złoto wraca do Torunia i trzymamy za chłopaków kciuki i właśnie się przebieramy, idziemy oglądać, kibicować, także Toruń niech sięgnie po upragnione złoto na żużlu po długim okresie.
En primer lugar, darle la enhorabuena a Toruń por su victoria y por la gran afición que tiene. Un ambiente muy bonito lo que hemos vivido aquí y desde aquí, bueno, pues darle la enhorabuena. Bueno, en la primera parte nos ha costado entrar, hemos recibido tres goles muy rápidos. A partir de ahí sabemos la dificultad que tenemos a la hora de remontar tantos goles como hemos encajado en esta primera parte. El equipo ha intentado reaccionar, pero bueno, nos ha costado un poco. A partir de ahí sí es verdad que incluso con esa dificultad hemos tenido varios contraataques bastante claros, con ocasiones claras de gol que no hemos materializado, que nos podían haber hecho meternos en el partido. Y bueno, pues la segunda parte pienso que el equipo ha dado un gran cambio. Creo que hemos sido en toda la segunda parte bastante superiores, con ocasiones muy claras de gol que nos cuesta meter y bueno, y en el jugador portero, pues bueno, hemos llevado todo el tiempo el control del juego y con el 4-3 hemos tenido dos ocasiones muy claras que podía haber cambiado el partido y en este caso no lo hemos materializado. Y bueno, pues merecida victoria para Toruń, aunque pienso que demasiados goles de ventaja para lo que hemos visto en la segunda parte. Como te decía, en ese momento con 4-3 hemos tenido dos ocasiones muy claras, una de ellas que la ha parado muy bien el portero ahí a bajo palos, y podíamos haber dado la vuelta en ese momento a la situación o por lo menos empatar el partido y a ver qué pasaba, ¿no? Pero bueno, no hemos materializado los goles que teníamos que meter y a partir de ahí pues ya nos ha dificultado más la victoria. Todos los partidos son complicados aquí, el nivel está muy, muy parejo, está muy igualado y bueno, pues cada partido es difícil. Ahora tenemos que aprender de este partido para intentar afrontar el siguiente mucho mejor e intentar conseguir los tres puntos en casa.
Primero de todo, me gustaría felicitar a Toruń porque creo que ha hecho un gran partido y en mi opinión, el partido de hoy, pues hemos empezado que no hemos estado, hemos encajado tres goles y después hemos tenido ocasiones, aún así, que no las hemos sabido materializar y nada, y la segunda parte pues sí que he visto un equipo más unido, hemos jugado mejor, hemos tenido muchas ocasiones y aún así pues tampoco han acabado entrando y nada, ahora toca seguir trabajando y pensando ya en el partido del sábado. Pienso que estamos en un buen camino, que poco a poco vamos mejorando todos y con muchas ganas del próximo partido y ya lo que he dicho, pensando en ello.